Ela z Sanatorium Miłości będzie gwiazdą TAF? Planuje udział w muzycznym show. Emisja szóstej edycji Sanatorium Miłości dopiero niedawno się zakończyła, a jedna z seniorek już rozważa powrót o telewizji. Elżbieta Urbaniak ujawniła w najnowszym wywiadzie, jak obecnie wygląda jej życie. Wyznała, że rozważa udział w popularnym, muzycznym show TVP. Szósty sezon Sanatorium Miłości przeszedł do historii. Miniona edycja wzbudzała olbrzymie kontrowersje. Widzowie TVP zarzucali produkcji programu eksponowanie konfliktów pomiędzy kuracjuszami. Nie podobało im się także zachowanie niektórych uczestników. Elżbieta Urbaniak była uczestniczką Sanatorium Miłości, która wzbudzała największe kontrowersje. Sporo zastrzeżeń do jej zachowania mieli nie tylko widzowie i internauci, ale także inni kuracjusze. Ela miała największy problem, aby zintegrować się z całą grupą kuracjuszy uzdrowiska w Krynicy Zdroju. Szczególnie nie dogadywała się z Marią, która w programie zajęła miejsce Majki, Marii Luizy, z którą się przyjaźniła. Ela dała się poznać jako osoba apodyktyczna i konfliktowa. Seniorka w każdej sytuacji szczerze wyrażała swoje zdanie, nie zważając na to, jak jej słowa zostaną odebrane. W jednym z wywiadów przyznała, że na planie programu Sanatorium Miłości przeżywała kryzys i rozważała odejście z produkcji. Ela z Sanatorium wystąpi w The Voice Senior? Elżbieta przez 12 lat mieszkała w USA. Za oceanem pracowała na utrzymanie swojej rodziny i zarabiała na spłacanie długów. Życie nieraz boleśnie ją doświadczało. W 2019 roku seniorka wróciła do Polski i obecnie przebywa na emeryturze. Ela nie narzeka na brak zajęć. Mieszka na wsi, w domu z ogrodem. W rozmowie z serwisem radiozet.pl opowiedziała, czym zajmuje się na co dzień. Na tę chwilę przebywam cały czas w domu, chociaż zajęć mam bardzo dużo. Mam duży dom i jest przy czym pracować. Mam swój ogródek, mam swoją działkę. Niedawno przeprowadzałam remont, także zajęć mam sporo. Cały czas myślę jednak o tym, że powinnam stworzyć coś, aby wypełnić sobie czas, powiedziała bohaterka Sanatorium Miłości.
Elżbieta ujawniła, że w przyszłości nie wyklucza powrotu do telewizji. Jak będą jakieś programy, w których będą mnie chcieli, to dlaczego nie? Powiedziała Elżbieta. Okazało się, że seniorka jakiś czas temu rozważała udział w programie The Voice Senior. Ostatecznie nie dokończyła rejestracji, ale nie wyklucza, że jeszcze zawita w popularnym muzycznym show TVP. Myślnik. Rozpoczęłam ankietę, ale krótko przed datą nie zdążyłam nagrać piosenek, bo miałam strasznego doła. Nie umiałam się otworzyć, żeby nagrać te piosenki. Na drugi rok chętnie zrobię to samo, mówiła Elżbieta w Radiu Z.